Festiwal uważam za otwarty.
Brawo! Jesteśmy w trakcie Branicki Festiwal po pierwszym dniu, niezwykłym dniu, gdzie mogliśmy wysłuchać premiery wawelskie, a wystąpił zespół Krakow Singers w towarzyszeniu naszego zespołu lokalnego imienia Gaspare Castiglione, zespołu muzyki dawnej. Był to koncert naprawdę niezwykły i myślę, że jeszcze wielokrotnie wrócimy do tej muzyki. A jutro nas czekają oczywiście pieśni i muzyka Lewantu i podróże śladami Aleksandra Branickiego, podróże śladami muzyki z tamtego terenu. Przeniesiemy się również w tamten okres, prezentując dorobek hrabiego Aleksandra Branickiego i zwiedzając Muzeum Miejskie Suchej Beskidzkiej pod kątem dorobku Biblioteki Branickich. Hrabia Aleksander był wybitnym kolekcjonerem dzieł sztuki, ksiąg, rękopisów, mecenasem nauki i kultury, który absolutnie tą bibliotekę kompletował z wielkim rozmachem, to znaczy kupował całe kolekcje, ogromne kolekcje. Proszę wyobrazić, że nieraz tak ogromne kolekcje, że 2 lata trwało przywiezienie książek do Suchej. Dzisiaj też odbył się panel związany z kontynuacją festiwalu, z jego kształtem w przyszłych edycjach i muszę powiedzieć, że to był panel, który napawa optymizmem, ponieważ wszyscy partnerzy, którzy się włączyli w tą edycję, w pierwszą edycję Festiwalu Muzealno-Artystycznego, zadeklarowali uczestnictwo w kolejnych edycjach. Mamy sporo pomysłów, padły konkretne propozycje i ja jestem pełen entuzjazmu i myślę, że i zarówno Muzeum Miejskie Suchej Beskidzkiej i Fundacja Equinum wspólnie i z partnerami będziemy budować kolejne edycje festiwalu. I stąd zaproszenie muzeów i oczywiście placówek naukowych, bo będziemy mogli w ramach tego organizować również badania. My w tym roku zaczęliśmy i przeprowadziliśmy kwerendy dotyczące muzykaliów, które znajdowały się w naszych zbiorach. Pani Joanna tą kwerendę przeprowadziła i proszę sobie wyobrazić, że dowiedzieliśmy się, że w Gdańsku zachowały się książki i materiały z Biblioteki Branickich, o czym nie mieliśmy w ogóle zielonego pojęcia, dlaczego w Gdańsku.
Jesteśmy w trakcie tutaj warsztatów projektowania Ex Libris. Jest to mała grafika, kompozycja graficzna, która służy do oznaczania własności książek. Chcieliśmy tutaj właśnie nawiązać do Ex Librisu Branickich, herbu Korczak, słynnej biblioteki, niezwykle cennej dla Polski biblioteki Branickich, która znajdowała się na zamku w Suchej.
Pierwszym etapem właśnie prac nad ekslibrisem, własnym ekslibrisem jest to stworzenie projektu, grafiki, bądź też inicjałów własnego imienia czy nazwiska. Następnie przenosimy projekt z kartki na kalkę i przenosimy na specjalny linoleum w odbiciu lustrzanym. Następnie dłutem rzeźbimy dany projekt. Jesteśmy tutaj właśnie w trakcie realizacji własnościowego ekslibrisu. Przykładowo taki ekslibris właśnie na kartce odbity możemy oznaczyć własną książkę, swoją bibliotekę rodzinną. Jest to tak zwany znak własnościowy. Warto tutaj również pamiętać o tym, że zbiory Biblioteki Branickich były niezwykle cenne. Była to jedna z największych bibliotek na ziemiach polskich w połowie XIX wieku. Część tych zbiorów niestety jest zaginiona, część niestety zniszczona. Najprawdopodobniej część tych książek znajduje się u prywatnych kolekcjonerów. Z kolei połowa obecnie znajduje się w instytucjach naszego kraju, w muzeach i instytutach naukowych.
A Jász Múzeum és Sucha Beskidzkai Múzeum között idén augusztusban egy <clears throat> együttműködési megállapodás köttetett. A két múzeum együttműködik különböző kiállításokban, kutatásokban, és a Branicki Fesztiválon is együttműködünk. A Andrzej Peć <clears throat> igazgatóral leültünk megbeszélni azt, hogy nem csak itt Sucha Beskidzkában, hanem Jászberényben is szeretnénk bemutatni, szeretnénk, ha bemutatkozna a Branicki Fesztivál. Jövőre mi is hozunk ide kiállítást a fesztiválra, és szeretnénk, hogyha az elkövetkezendőkben a fesztivál nem csak itt, hanem akár Jászberényben is helyet kapna.
Együttműködésnek, amiről az igazgató úr beszélt, van egy tudományos oldala is, és a Pázmány Péter Katolikus Egyetem ehhez szeretne hozzájárulni magyar részről. A célunk az, hogy ez a régió minél ismertebb legyen a mai Magyarország területén, és megtalálja a magyar tudományosság azokat a kapcsolati pontokat és azokat a lehetőségeket, ami a történeti és kulturális együttműködés nyomán mindig is fennállt a lengyelországi és a magyarországi közösségek között. Ezt szeretnénk tovább mélyíteni és tovább segíteni, remélve azzal, hogy Ebbe a régióba és környékére minél több magyar hallgató is bekapcsolódik a kutatásokba, és részt vesz ennek a fesztiválnak és ennek a kulturális együttműködésének a minél tovább való kiterjedésében és a minél tovább vitelében.
Branicki Festiwal, ta nazwa wszystko zawiera i wiele bardzo mówi. Tak jak wspominałam na konferencji, zamiarem naszym było skojarzenie wszelkich sztuk, skojarzenie wszelkich przejawów nauki i odkryć podróży, tego wszystkiego, czym Branicki żył. Drodzy Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie pierwszej edycji Branicki Festival na Zamku Suskim w Suchej Beskidzkiej. Obecnie trwa drugi dzień festiwalu. Za nami bardzo ciekawe wykłady na temat dziedzictwa Biblioteki Branickich. Przed nami wykład dotyczący podróży i hrabiego Branickiego, jego zdobyczy i na samym końcu nawiązujący do podróży na Bliski Wschód hrabiego Branickiego, koncert muzyki orientalnej. Niezwykli artyści Wasim Ibrahim i Tomas Celis Sanchez zaprezentują muzykę Lewantu. Muzyka, która powstała 2000, 3000 lat czasami przed naszą erą i będą dzisiaj prezentowali właśnie w układzie na lutnię arabską ud, śpiew oczywiście Wasim Ibrahim w Towarzyszeniu Instrumentów Perkusyjnych Tomasa Celisa Sancheza.
Festiwal został zrealizowany dzięki wsparciu województwa małopolskiego oraz wsparciu miasta Sucha Beskidzka, a partnerzy, którzy się włączyli, dzisiaj obecni na panelu, zadeklarowali, że festiwal będzie kontynuowany, z czego bardzo się cieszymy i zapraszamy na następne edycje.